Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Wartune, tym razem jak widzicie aktualizacja jedenaście kropka zero, a konkretnie Road to Kingship. Dzisiaj opowiemy sobie właśnie o tej rozgrywce, która wraz z tą aktualizacją weszła. Żeby tutaj móc właśnie wybrać tą opcję, to musimy przybiec do N P C, która się nazywa Alisa. Ona znajduje się akurat tutaj w tym miejscu na dole Miasta Niebios lub możemy ją sobie wybrać z listy N P C. Klikamy, no i tutaj przychodzimy i możemy właśnie uczestniczyć w tej rozgrywce, ale nie od razu. Żeby móc odblokować sobie te, e, opcje, bo musimy sobie odblokować te wszystkie trzy opcje, to musimy wybrać jeszcze jedną opcję dialogową, która tu się znajduje na dole. Jak nie zapomnę, to pokażę Wam, e, jak to wyglądało. Wstawię tutaj, e, taki przerywnik, że tutaj była taka opcja. Tak, e, było to pokazywane przeze mnie na live, więc też tam można sobie zobaczyć to. No i tutaj właśnie mamy napisane, żeby czy chcesz odblokować właśnie Road to Kingship, taka kwestia dialogowa. Będzie napisane, będzie napisane Unlocked. Klikamy to i wtedy bez problemu już możemy wejść sobie do właśnie Road to Kingship i brać tutaj właśnie w tym czynny udział. E, no i co tutaj mamy? Mamy okienko podzielone tak jakby na dwie części, czyli pierwsza, widzimy bossów oraz mamy możliwość wejścia w rankingi i zobaczyć, kto na jakim bossie się obecnie znajduje. Tutaj mamy właśnie bossy. E, nie mogę pokazać bossów wcześniejszych ani dalszych, ponieważ gra pokazuje tylko bossa obecnego, z którym walczyć będę, oraz dwa kolejne, z którymi będę miał do czynienia. Tak i na przykład mogę już sądzić, że na przykład tu będą krwawienia albo jakieś odbicia. E, druga część, e, że tak powiem, interfejsu, tak, tego właśnie z Road to Kingship, to jest właśnie levele Kingshipa. Tak? Po pokonaniu odpowiedniej ilości bossów, kolejny level Kingshipa nam się odblokowuje. Tak? Dodatkowo pojawiają nam się, dodaje, dostajemy jakieś tam statystyki, tak, ataku, H P i tak dalej. E, tak i tam się nam tam zwiększa właśnie dwukrotnie, e, raczej o pierwotną wartość, o sto pięćdziesiąt i dziewięćset, tam to się pomału zwiększa z każdym kolejnym levelem. No i każdy kolejny level tego Kingshipa daje też nowe możliwości, które możemy sobie przejrzeć. Jest tego aż dwadzieścia na chwilę obecną. Powstałem, że w przyszłości będzie więcej, ponieważ te dwadzieścia pięter, e, tych Kingshipów nie da raczej możliwości zdobycia całej zbroi Tezeusza. O Tezeuszu zapraszam do filmiku osobnego. E, no ale tutaj mamy właśnie napisane, co każdy level odblokowuje. No i pierwszy level odblokowuje właśnie pierwszy set Tezeusza, czyli ten wodny. Drugi, e, kolejne co odblokowuje, to jest, e, możliwość walki z normalnymi bossami na Forbidden Landzie oraz odblokowuje pierwszy sk-, level sklepu Poseidona, czyli tutaj będziecie mieli wtedy napisane normal level, e, normal level jeden. Tak, reszta będzie oczywiście zablokowana, jest napis-, nawet napisane, co trzeba zrobić. Tak samo jest z Advanced Shopem, też mamy pierwszy, drugi level, są one poblokowane, odblokowane. Do sklepu oczywiście też sobie zaraz przejdziemy i omówię go dokładnie.
No i tutaj właśnie odblokowujemy, no i mamy jakieś statystyki, które dostajemy. Tu sto pięćdziesiąt ataku, dziewięćset H P na start. E, po pokonaniu piętnastu bądź też szesnastu bossów, chyba szesnastu, bo po pokonaniu pierwszego, ja z tego co pamiętam, miałem napisane kill fifty more boss to unlock level two, tak, czyli odblokować level drugi. E, więc chyba trzeba zabić w pierwszej kolejności szesnaście bossów, no to odblokowujemy level drugi. Tutaj będziecie za każdym razem, tak jak będziecie właśnie na każdym levelu, czyli pierwszym, będziecie mieli napisane, ile musicie jeszcze bossów zabić, żeby odblokować kolejny level. Na drugim dostajemy tylko statystyki, na trzecim również tylko statystyki. Na czwartym już mamy odblokowany czwarty set Tezeusza, czyli to jest ognista zbroja. No i oczywiście statystyki. Na piątym odblokowuje nam się Hero Forbidden Land, tak? Czyli tutaj jakby co, ja już mogę na przykład wejść sobie na Hero dzięki temu, że odblokowałem piąty level. I dodatkowo mam właśnie odblokowany drugi level Poseidon Shopu, czyli jak tutaj sobie wejdziemy, tak, mamy level drugi, odblokowało się więcej tutaj rzeczy w tym sklepie. No i tak samo z Advance dwójeczką, tak jakby się zresetowały. No i zamiast wodnych części mamy tutaj części, e, ogniste. E, no i tutaj mamy kolejny level szósty, siódmy, ósmy, tak, dziewiąty, no to znowu się odblokowuje trzeci set Tezeusza, dziesiąty, no to Nightmare, po raz kolejny sklep się odblokowuje. Tutaj znowu czternasty, o, przeklikałem, przepraszam, czternasty kolejny set, piętnasty znowu Land Cave, e, Poseidon Shop się odblokowuje, e, dziewiętnasty piąty set się odblokowuje, a na dwudziestym się odblokowuje sklep za to, tak? Tylko na razie sklep, bo tak jak obstawiam, e, będzie tego chyba znacznie więcej, no bo jeśli mamy tylko w danej chwili, e, mamy tutaj właśnie w danej chwili tylko pięć zbroi, a jak wiemy z filmiku o zbroi Tezeusza, tych zbroi jest aż dziewięć, e, no to tutaj coś w przyszłości obstawiam, że jeszcze dodadzą, ale pewnie obstawiali, że no nie będziemy z, jako gracze sz-, za bardzo szarżować i tam pewnie gdzieś w połowie, czy gdzieś w okolicach piętnastego levela na początku te osoby, które będą diaksować, mniej więcej staną. No ale to jest tylko moje gdybanie, wiecie, możecie się z tym zgodzić, może to być prawda, może nie. No ale tutaj mamy właśnie możliwość zobaczenia, co odblokowujemy z każdym levelem. No i tutaj właśnie mamy jeszcze tą część, gdzie właśnie mamy napisane, ile bossów do odblokowania każdego kolejnego levela potrzebujemy. No ja jestem akurat trzeci, potrzebuję tego bossa, tego i tego i wtedy odblokowujemy się level ósmy. E, co do bossów, boss pierwszy jest prosty i trzeba go też zabić, żeby odblokować w ogóle zbroję Tezeusza. Bez zabicia pierwszego bossa to zbroja Tezeusza i w kuźni, jak i tutaj ikonka w ogóle nie będzie aktywna. Pierwszy boss na szczęście nie wymaga, jeśli chodzi o, o nas, wartości value zbroi, tak? Bo każda zbroja ma, bo zbroja daje taką, tak zwaną wartość value, która tutaj jest.
Im więcej zbroi, im wyższy jej level, tak, im więcej tutaj tych pozostałych zbroi, tym ta wartość armor value jest wyższa, tak, wartość zbroi jest wyższa. Ale o tym wspominałem przy filmie z y, Tezeuszem, tak, zbroją Tezeusza, więc tam to sobie możecie przyjrzeć. No i tutaj wymaga kolejny, każ-, każdy kolejny boss jakiegoś tam parametru. Dlaczego? Ponieważ jeśli nie będziemy spełniać tego parametru, czyli tutaj nie będzie na zielono, tylko na czerwono, to niestety boss będzie miał redukcję obrażeń o dziewięćdziesiąt procent. Czyli my będziemy zadawać obrażenia, ale takie, że ż-, praktycznie żadne. E, z mojego doświadczenia i tutaj innych graczy wiem, że od pierwszego do czwartego levela na tym minus dziewięćdziesiąt procent obrażeń da się przejść, bo ja przeszedłem dwoma kontami i nie było problemu. Z piątym bossem już był problem i trzeba by było tutaj kombinować. Możliwe jest przejście, mi się wydaje, piątego bossa mimo wszystko, ale jest to utrudnione, więc trzeba wtedy właśnie poczekać na to, aż się odpalą Forbidden Landy od dziesiątej do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć i tam pozdobywać części zbroi i wtedy wrócić sobie do Kingshipa i tutaj kolejne bossy pokonywać, tak? No bo pewnie się zastanawiacie, skąd w ogóle brać zbroję, tak? E, skąd brać tą wartość, e, armor value. No to właśnie w Forbidden Landzie też jest osobny film o nim. E, można właśnie zdobyć części zbroi, która pomaga nam właśnie w przejściu Road to Kingship i odblokowania kolejnych tam etapów. E, jeśli chodzi o tutaj walkę z bossami, nie możemy być na smoku. Jeśli jesteśmy na smoku, klikniemy challenge. Dragon Chant status cannot challenge the boss, czyli nie możemy mieć z, e, tutaj, e, skilli Dragon Chanta, tylko musimy mieć skille postaci. Kto dawno nie walczył na postaci, to tutaj sobie powalczy za wszystkie czasy. No i tutaj sobie właśnie wchodzimy w Road to, e, Kingship, wybieramy bossa, tak, możemy sobie właśnie zobaczyć Get Armor Value, tak, że sobie wchodzimy i nas to przenosi do sklepu. Do nas o sklepie powiem so, y, Wam na końcu, tak. No a tutaj właśnie jeśli na przykład nam brakuje, no to można tutaj wziąć i kupić jakieś przedmioty, które nam tą wartość value podniosą zbroi. No obecnie na siedemdziesiątym levelu potrzebuję tysiąc siedem tej wartości. Zobaczymy, czy nam się to uda go pokonać. Teoretycznie tak, bo mam tysiąc sto sześćdziesiąt sześć. Więc zobaczymy, jak to będzie. E, I tutaj wchodzimy praktycznie goli. Tutaj, e, liczą się tylko statystyki postaci, ale z zakładki Tezeusza. Tak, czyli tylko zbroja Tezeusza, tylko to się liczy jako statystyki, e, tylko tam, co tam jest zapisane. E, nasze skille są tutaj, e, brane, tak, e, pod uwagę tylko oraz skille Nemezisa. Można tutaj skille Nemezisa wybie-, e, używać, które bardzo, ale to bardzo ułatwiają przechodzenie, e, właśnie tutaj, e, Kingshipu.
e, ponieważ krwawienie, jeśli boss zadaje wam dosyć wysokie obrażenia, to krwawienie możecie co chwilę na, e, ładować i właśnie krwawienie zadaje bardzo dużo obrażeń bossom. W szczególności właśnie tym bossom jeden cztery, gdzie jeszcze nie macie zbroi, e, to to Sonic Shear może wam właśnie pomóc przejść. Tylko mówię, że bez zbroi po prostu będzie to bardzo długo wychodziło. I zaatakujemy sobie zaraz jeszcze kolejnego bossa i zobaczycie, jak bardzo fajnie można Sonic właśnie share, share, tak, tym właśnie atakiem, non-stop spamować. Non-stop spamować i dzięki temu można właśnie sobie zdobyć, nabić na bossa duże krwawienie. Jak widzicie, ja na przykład nie jestem na skillach atakujących, tylko jestem na skillach obronnych, tylko dlatego, że mam tutaj damage z krwawienia oraz mam leczenie. jeden, bo jeden procent, ale zawsze i to się tutaj przydaje. E, dobra, weźmy kolejnego bossa. Zobaczymy, może przy was akurat ósmy level odblokuję, byłoby fajnie. tysiąc dwadzieścia dwa powinno jeszcze dać radę, tylko obawiam się, że tu mogą być już krwawienia i mnie lekko zaczyna lagować, więc chyba będę musiał zrobić cięcie i mały relog. No cztery tysiące, czyli mi się tutaj to krwawienie nie nabije. Moje. A szkoda. <clears throat> I można używać podwójnych ataków, tylko od razu powiem tak, że nie wszystkim postaciom te podwójne ataki zawsze wchodzą. Zauważyłem, że jednym lepiej, drugim gorzej. Znaczy ja używałem, gram głównie wojownikiem i strzelcem, więc tutaj po wojowniku i strzelcu to też zauważyłem. O, jak widzicie, tutaj z mojej postaci aż dwieście siedemdziesiąt procent weszło. I tutaj zaraz będzie można zobaczyć, jak boss jest zjadany. No może to nie są jakieś kosmiczne wartości, ale na początku daje to, robi to różnicę. A w szczególności jak jeszcze macie zbroję wyższego levelu, to tym bardziej robi to różnicę. No akurat tutaj poszło łatwo. Eee, pewnie się zastanawiacie, dlaczego, skąd to zdziwienie, dlaczego powiedziałem, a akurat tutaj poszło łatwo. Dlatego, że zauważyliśmy tutaj właśnie story, czyli razem z osobą, którą gram w gildii, że pierwsze levele bossów Kingshipa są łatwe, a przedostatni czy ostatni są zazwyczaj trudne. Zazwyczaj właśnie ten przedostatni, ostatni, czy tam któryś po kolei jest nagle taką zaporą, gdzie trzeba trochę pokombinować. I ja zauważyłem, że zazwyczaj to jest ten przedostatni czy ostatni. Yy, jakby to teraz ująć w słowa, bo pewnie się zdziwicie, ale jak to? Przecież masz siedemdziesiąty drugi poziom bossa. Tutaj wygląda to w taki sposób, że co właśnie level Kingshipa, czyli właśnie co zdobycie każdego kolejnego poziomu, to tak jakby trudność bossów w cudzysłowie się resetuje. Tak? Czyli to tak jakby one miały faktycznie ten pierwszy level. Zobaczmy, czy uda mi się to, tego pokonać bossa, to mam nadzieję, że wtedy wam pokażę i lepiej to zobrazuję.
E, jak to wygląda. Może być ciężko, bo tak jak mówię, niektóre bossy robią różnicę. Widzę, że tutaj będzie można chyba Soniciem trochę pospamować. <clears throat> Bo albo zabijecie bossa spokojnie, bo one tutaj nie używają żadnych ult. Te bossy tutaj w tym przypadku nie używają żadnych ult, więc można je po prostu tutaj cały czas walczyć i walczyć i walczyć i nie ma problemu. No właśnie, wszystkie otrzymywane obrażenia wzrastają o dziesięć procent, czyli tutaj faktycznie można tym share będzie spamować. Czasami jest tak właśnie, jeśli chodzi o Nemesisa, że jeśli używacie podwójnych ataków, to właśnie Nemesis się nie ładuje. Czwórka, no kurczątko, a tak niewiele brakło. Bo naprawdę, ja kiedyś tak mi się skille ułożyły, albo boss się zbagował, nie wiem, że wbiłem piąty level chyba tego, czwarty albo piąty, nie wiem, nie, piąty mi się wydaje, że wbiłem. E, to po prostu życie bossa spadło diametralnie. Nie wiem, czy mi się udało użyć, no jeszcze się podleczyłem. Raczej on powinien od krwawienia paść. Widzicie? Tutaj używałem Enki i teraz znowu mogę Enkę, tak? Dzięki czemu jeden po drugim mogę na nabić właśnie e, te levele, tak? No i akurat mi się udało tutaj pokonać i teraz jestem już na dziewiątym levelu Kingshipa. Teraz akurat mam dwanaście bossów. Z tego co zauważyłem, żeby z pierwszego na drugi trzeba pokonać właśnie szesnaście bossów, potem trzeba osiem, osiem, dziesięć, dziesięć, no i teraz chyba będzie dwanaście, dwanaście mi się wydaje. I chyba tak co dwa będzie rosło, ale tutaj głowie nie daję. To jest taka właśnie moje przypuszczenie. No i teraz ten boss powinien być dosyć łatwy i paść po prostu w kilka skilli. Znaczy powinien dosyć duży damage wchodzić. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. Jak widzicie, boss wcześniejszy, tak, na Kingshipie siódmym ten ostatni był trudny, musiałem go długo bić, a ten właśnie, ten pierwszy boss nowego Kingshipa, tak, nowego levela tego Kingshipa jest o wiele tutaj łatwiejszy do pokonania i praktycznie ja nic tutaj robić nie muszę, tak? Nawet on, to, że wbił minus dwadzieścia, e, że będę tego, jak to się nazywa, minus dwadzieścia do obrażeń, no to i tak mi nie robiło różnicy, to bo po prostu zginął, tak? Więc ten Kingship, tak, e, tak to mniej więcej wygląda, że te ostatnie końcowe bossy, czyli tutaj jak zostanie na przykład pokonaj cztery do jednego bossa, no to one się robią trudniejsze, a pierwsze to są takie proste, że raz, dwa zabijacie. No i właśnie po pokonaniu każdego z tych bossów dostajecie Poseidon Gemy, które właśnie w sklepie można wymienić na przedmioty, które pomagają nam ulepszyć postać. E, tylko tak, bo tutaj było coś takiego napisane, patrzcie, tutaj jest Get Armor Value, tak, czyli tak jakby weź, zwiększ wartość tego value. Ja o tym troszkę mówiłem przy okazji Tezeusza, tutaj się troszkę napomnę.
że nie wszystkie te przedmioty wartość value z-, z-, e, zwiększają, bo Warpath Steel, e, Dark Steel i Spirit to one są do, tutaj muszę teraz powyłączać, e, są do Warpathu, tak, czyli do ście-, tego, e, ścieżka wojenna, jakoś tak to można, e, przetłumaczyć, tak? E, i te wartości tutaj, to w tym właśnie Warpathie, tak, nie zwiększają nam armor value i o tym trzeba właśnie pamiętać. Więc Warpath nie zwiększa nam armor value, tylko, e, coraz wyższe levele ekwipunku i coraz więcej leveli ekwipunków. E, tak, a czyli coraz więcej ekwipunku i coraz wyższe levele ekwipunku zwiększają nam właśnie tą wartość, e, value a, zbroi. A żeby zwiększyć wartość value zbroi, no to trzeba sobie kupić Water Shielda oraz Water Cloaka. Kosztują pięć tysięcy siedemset, więc jest to trochę wydatek, ale bardzo dużo statystyk dają na początek. Trzeba kupywać Treasure Iron Ory. One pozwa-, e, pozwalają nam z-, e, ulepszyć, e, podstawowe tutaj, e, wyposażenie, e, Tezeusza. Cały czas zapominam jeszcze słowa Tezeusza, tak? E, pozwalają na podstawowe, czyli bransoletki, buty i tak dalej. Żeby ulepszyć Water Shielda czy Water Cloaka, niestety trzeba wydać, e, diamenty. E, kto był na streamie, to wie, że w celach tutaj testowych zrobiliśmy to, żeby zobaczyć, czy to się w ogóle opłaca, czy też nie. No i po części się opłaca. Tak, i no i tutaj właśnie trzeba to kupić, no tylko że to kosztuje aż sześćset diamentów zwykłych. Tak, więc to kosztuje sześćset zwykłych diamentów, więc to jest dla niektórych dosyć wysoki, duży wydatek. No ale dzięki temu można to ulepszyć. Wtedy statystyki rosną dwukrotnie, no i wtedy właśnie mamy te, e, armor value i dzięki temu możemy łatwiej to przejść, tak? Bo to właśnie, jak mówię, to jest do Warpathu, tak? Czyli do ścieżki tej wojennej, e, drogi wojny, czy jakoś tak. E, to jest właśnie jako ekwipunek, a to jest do ulepszania ekwipunku. No w Advance'ie właśnie mamy jeszcze takie za diamenty możliwość kupienia. Tutaj nam da, da, daje nam pięć tysięcy Poseidon Gemów, to nam daje dwadzieścia tysięcy Poseidon Gemów. E, jeśli ktoś chce się dowiedzieć, dlaczego akurat, e, wydałem te diamenty i po co to było zrobione, to zapraszam do obejrzenia live'u z dwunastego maja. Tak, to był live środowy, gdzie aktualizacja weszła i tam było wszystko wyjaśniane. No i na, na, jeśli chodzi o Advance, e, Shop, to mamy to samo, tak? Jeszcze tutaj trzeba, warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, że mamy limit kupna. Na normalu możemy kupić tylko czterdzieści Treasure Iron Orów, jeden po jednej tej rzeczy, sześćset pięćdziesiąt Warpath Steelów, które są do ulepszania, e, broni i zbroi. E, Dark Steel jest do ulepszania podstawowych przedmiotów, e, zbroi, a Spirit jest do ulepszania właśnie, e, płaszcza oraz, e, tarczy. No i mamy limity. Drugi level daje nam nowe limity, tak? To jest po prostu jakby nowy sklep, tylko o wiele bardziej rozbudowany.
I tutaj właśnie możemy sobie kupić Fire Shielda, który daje bardzo dużo. Mam nadzieję, że niedługo wbije szesnaście tysięcy dziewięćset i co tysiąc dwieście wbije i będę mógł tutaj, e, przechodzić to bez problemu. No oczywiście też nam zwiększa limity na to, tak? Możecie sobie tutaj porównać w obecną chwili. I daje nam to, co może nam wydropić, tak? Czyli daje nam możliwość kupna Water Weapona oraz Water Clothes, tak? E, które właśnie też nam dają statystyki. Więc ten Clothes, e, daje nam właśnie statystyki, Weapon również i to jest dosyć spore, tak? pięćset czterdzieści to nie jest mało. No i warto to sobie właśnie zdobyć, jeśli jest taka oczywiście możliwość. No i oczywiście mamy, e, tutaj, e, Fire Cloak oraz Fire Shield, tak? Czyli znowu płaszcz ognia i płaszcz i tarczę ognia, które też dają bardzo dużo statystyki, na pewno one bardzo pomogą, e, w podbiciu z tych statystyk Armor Value, tak, A V-ki i właśnie przechodzenia kolejnych bossów. No i Advanced Shop to jest to samo co podstawowy, tylko właśnie mamy ulepszenia ogniste i to samo. Tutaj już nie kupowałem, no bo tutaj sensu nie ma. tysiąc siedemset diaksów to nie ukrywam, jest dosyć dużą według mnie kwotą, jak dla mnie. Bynajmniej. Wiem, że tutaj na tym wydałem, ale to tak jak mówię, z-, wejdźcie sobie na streama, będziecie wiedzieć dlaczego. A tutaj już kupować raczej tego nie będę. Raczej, bo nie obiecuję, bo może się zdarzy, że z jakiegoś powodu kupię na przykład to czy to. No bo cztery i pół tysiąca to też trochę dużo. Ale no zobaczymy, co przyniesie przyszłość. No tutaj nie będę gdybał. Więc jeśli chodzi o shopa, tutaj właśnie powiązanego w sumie z każdą z tych trzech, y, dyscyplin, tak, czyli z Forbidden Land Bossem i z Road to Kingship, no to właśnie tutaj sklep oferuje możliwość po prostu ulepszenia zbroi, którą zdobywamy właśnie w Forbidden Landzie, która przydaje się nam do przejścia Road to Kingship, a przejście Road to Kingship znowu nam daje właśnie odblokowanie setów kolejnych, e, czy właśnie większą wartość value, która pozwala nam właśnie walczyć z kolejnymi tutaj bossami. E, no i to chyba tyle z mojej strony, chyba już więcej tutaj do powiedzenia nie mam. Zostało, kolejny boss ma, jak widzicie, tysiąc sześćdziesiąt jeden wymaganego wartości zbroi, więc pewnie obstawiam, że jeszcze z cztery, pięć, no sześć bossów dam radę przejść, potem już pewnie wejdzie właśnie na to, że już zadawać obrażeń nie będę mógł. E, w sumie wam mogę pokazać, jak to mniej więcej, chociaż nie, jak tutaj wejdę, to, a nie, to mi nie zabierze. Albo tego pokazywać nie będę. Po prostu będziecie zadawać zamiast obrażeń po dwa tysiące po prostu dwadzieścia obrażeń, czy tam pięćdziesiąt. No i to tyle w sumie, jeśli o to chodzi w tym Kingshipie. Tak, tutaj macie też opis, chyba, e, będzie to samo opisane, co ja powiedziałem. Jeśli o czymś zapomniałem, to tak jak zwykle w komentarzach piszcie, ja postaram się do tego ustosunkować, czyli, e, powiedzieć wszystko, czyli po prostu dopowiedzieć to, o czym zapomniałem w filmie powiedzieć, więc warto tutaj zadawać pytania, jeśli czegoś w filmie nie było. Jak widzę, znowu film wyszedł dłuższy, myślałem, że wyjdzie dziesięciominutowy, jak zwykle moje gadanie wydłużyło to do dwudziestu dwóch minut, no ale jak wiecie, taki już jest. Ale już nie przedłużając, będę się z wami żegnał. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia następnym razem. Życzę wam miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądaliście. Pa, pa!